Oto ona, wiedźma plugawa, spalić ją!
Nikt tu nikogo nie będzie palił.
Nie bójcie się, ludzie! Zastraszyć nas chcą, nie dajmy się! W kupie nas nie ruszą!
Doprawdy?
Odejdź, zostaw wiedźmę, albo i ciebie będziemy musieli.
Spróbuj, kmiocie, uprzyjemnisz mi dzień. Zjeżdżaj, śmieciu. Może nie będę cię gonił. Macie dwie możliwości. Pierwsza, poczekacie, aż odejdę i spróbujecie zamordować Abigail. Wtedy wrócę tu, żeby was zabić. Wyrżnę wszystkich, każdego zawszonego wsiura. Druga, spróbujecie żyć godnie, odnajdziecie sumienie i zaczniecie od nowa, jak ludzie. Wybór należy do was.
Dziękuję, Geralt.
Chodźmy stąd. Czas zająć się bestią.